Łódź, XIX-wieczne miasto, przez wiele lat związane z włókiennictwem. Przez długi czas drugie największe miasto w Polsce, po Warszawie, które osiągnęło niemalże milion mieszkańców i z tego tytułu miało nawet dostać sieć metra. Po upadku komunizmu i znaczącym zmniejszeniu się udziału przemysłu włókienniczego w mieście, sporo osób wyprowadziło się z Łodzi, która obecnie liczy sobie około 600 tysięcy mieszkańców. Mimo że plany metra definitywnie przekreślono, przez te wszystkie lata w Łodzi rozwijała się dość duża sieć tramwajowa. Została ona niestety dość mocno uszczuplona w ostatnich latach, jednak pewna część sieci nadal jest przejezdna. Jak więc jeździ się tramwajem po Łodzi? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku na kanale Tramwajowy. Zapraszam do oglądania. Pod względem tramwajowym Łódź jest bardzo specyficznym i zarazem niezwykłym miastem na mapie Polski. Głównie za sprawą istnienia tramwajów podmiejskich, które rozwożą mieszkańców od Łodzi po pobliskich gminach, ale także za sprawą tego, że w łódzkim centrum sieć tramwajowa jest najgęstsza w całej Polsce. Tramwaje łódzkie bardzo dobrze radziły sobie z kryzysem tramwajowym w latach 70., gdy na całym świecie zamykano liczne sieci tramwajowe. Niestety nie przetrwały wejścia w XXI wiek, kiedy zaczęto licznie zamykać na początku tramwaje podmiejskie, głównie w latach 90., a następnie około roku 2017 zaczęto zamykać duże ilości odcinków już w samym mieście.
Pierwsze upadły linie tramwajowe podmiejskie do Rzgowa i Tuszyna, jako najmniej popularne. Chwilę później zlikwidowano też linię do Aleksandrowa Łódzkiego, co nie było zbyt dobrą decyzją, zważywszy na to, że Aleksandrów Łódzki liczy sobie ponad 20 tysięcy mieszkańców. Następnie po kolei zawieszane i wznawiane były trasy tramwajowe do Ozorkowa, Zgierza, Lutomierska, Konstantynowa Łódzkiego, Pabianic i Ksawerowa. Obecnie szanse na lepszą przyszłość mają jedynie trasy do Pabianic, która jest w trakcie remontu, i świeżo wyremontowana trasa do Zgierza. W trakcie postępowania przetargowego na remont jest również trasa do Konstantynowa Łódzkiego. Następnie przez długi czas sytuacja się ustabilizowała. Jak również w latach 2010-2015 poczyniono szereg nowych inwestycji. Zbudowano trasę na Olechów i Retkinie oraz gruntownie zmodernizowano trasy tramwajowe w ciągu WZ, czyli wschód-zachód, oraz północ-południe. Również stan torowisk na wielu odcinkach łódzkiej sieci tramwajowej znacząco się poprawił. Zakupiono nowe wozy typu PESA Swing 122 NAL oraz jeszcze wcześniej przed swingami do Łodzi dotarło 10 wozów PESA Tramicus. Niestety, po bardzo optymistycznie nastrajających latach 2010-2015 dla łódzkich tramwajów nadeszły ciężkie czasy. Złożyło się na to kilka czynników. Remont kolejnych odcinków torowisk i ważnych skrzyżowań blokował ruch na wielu arteriach tramwajowych, jak również budowa łódzkiego tunelu średnicowego nie przyczyniła się do poprawy sytuacji. Doszło wręcz do tego, że z 16 miejsc, gdzie tramwaje krzyżowały się pod kątem prostym i dawały możliwość rozjazdu w czterech różnych kierunkach, zostały obecnie tylko 3. Tramwaje na razie zniknęły z takich pętli jak Dworzec Łódź Chojny, Śląska, Doły, Marysin Warszawska, Koziny czy Północna oraz licznych pętli zlokalizowanych poza granicami Łodzi.
Sytuacja z zamykaniem torowisk stała się w pewnym momencie tak dramatyczna, że tylko trzy linie tramwajowe 10A, 10B i 11 pozostają na swoich niezmienionych trasach sprzed momentu wielkich zamknięć. Tak duża ilość zmian powoduje potrzebę posiadania dużej liczby tramwajów dwukierunkowych, gdyż na części zamkniętych odcinków prowadzony jest ruch do tymczasowych krańcówek. Takie krańcówki funkcjonują obecnie m.in. przy Centrum Krwiodawstwa czy Śmigłego Rydza Przybyszewskiego. Z tego powodu MPK Łódź bardzo gruntownie modernizuje wozy M8CN, wstawiając im niskopodłogowy człon, oraz kupuje wozy NFD6 z Bochum. Oba te typy wagonów są dwukierunkowe i bardzo ułatwiają komunikację na skróconych odcinkach sieci. W Łodzi jeździły jeszcze dwukierunkowe wagony typu M6S, jednak z racji na kiepski stan techniczny zostały one wycofane w 2020 roku. Na szczęście w Łodzi sytuacja taborowa prezentuje się lepiej niż torowiska. Do dyspozycji mamy liczne modele wagonów niskopodłogowych, takie jak PESY 122 NAL czy 120N Tramicus. Mamy też wagony Bombardier City Runner oraz dostawy nowych 30 wagonów modelu z Gamma. Ponadto są wspomniane już wcześniej wagony M8CN ze wstawką niskopodłogową i niemalże w całości niskopodłogowe wagony NFD6. Przez pewien czas w Łodzi były również testowane tramwaje typu Variotram z Helsinek. Mimo że w ruchu znajduje się nadal sporo wagonów typu 805NA i pochodnych, są one gruntownie modernizowane przez zakład remontowy w Łodzi. Wymieniana jest elektronika i choć nie ma żadnych wstawek niskopodłogowych, to na pewno stan techniczny pojazdów się poprawia. Jeśli mówimy o współczesnej historii łódzkich tramwajów, jest jeden aspekt, o którym nie możemy nie wspomnieć. I jest to ŁTR, czyli tak zwany łódzki tramwaj regionalny.
Koncepcja, którą pierwotnie wymyślono w 2006 roku, zakładała całkowitą modernizację torowiska, najpierw na terenie Łodzi, między pętlą Helenówek a Chocianowice Ikea i tak, to jest właśnie torowisko w osi NS oraz dalej do Pabianic i do Zgierza, a może nawet do Ozorkowa. Modernizacja linii miałaby się również wiązać z zakupem nowego taboru, także na będących dotychczas w dość kiepskim stanie liniach podmiejskich zagościłyby wreszcie niskopodłogowe, komfortowe tramwaje, dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Niestety, jak to często bywa, udało się zrealizować jedynie wewnątrzmiejski odcinek i tramwaje łódzkiego tramwaju regionalnego na razie poza samą Łódź nie wyjechały, bo nowoczesne wagony z racji na kiepski stan torowiska poza granicami Łodzi kończą trasę na rzeczonych pętlach Helenówek i Chocianowice Ikea. Jednak dzięki nowym inwestycjom w torowisko tramwajowe i poprawie stanu szyn do Zgierza i niedługo do Pabianic, może jest szansa, że nowoczesne wagony wreszcie pojawią się w tych miastach. Do Łodzi jeszcze wrócimy, chociażby po to, by zobaczyć, jak się mają tramwaje w miejscach, których nie pokazałem na filmie. Należy również mieć nadzieję, że dzięki postępującym remontom torów i zakupom nowych wagonów Moderus Gamma sieć tramwajowa zmieni swoje oblicze na lepsze i że tramwaje pojadą tam, gdzie obecnie nie ma przejazdu. Mam nadzieję, że spodobał Wam się odcinek. Zostawcie w komentarzu wiadomość, co o nim sądzicie. Tymczasem wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.